Dzień dobry. Któż z nas, będąc dzieckiem, nie marzył, żeby zostać rycerzem, czy w przypadku dziewczynek księżniczką? Stąd pomysł, żeby nasze rysowanie poświęcić właśnie tym postaciom. Dlatego spróbujemy z naszym animatorem, panem Andrzejem, narysować właśnie scenkę składającą się z rycerza, księżniczki, no i na dodatek ze smoka. Ponieważ dziewczynki mają pierwszeństwo, dzisiejsze spotkanie rozpoczniemy od narysowania przepięknej księżniczki. Zapraszam. Bohaterem dzisiejszego odcinka, jak już wiecie, jest królewna. I wbrew pozorom nie rozpoczynamy rysowania tejże postaci od korony, jakby się mogło wydawać, atrybutu królewny, księżniczki, lecz zobaczcie, od stworzenia takiej pionowej kreski, która stanowi oś, coś w rodzaju kręgosłupu naszej postaci. Jednocześnie pan animator wyznacza pewne jednostki, które będą stanowiły relacje proporcji między poszczególnymi częściami ciała naszej postaci. Zobaczcie, pierwsza jednostka, jednocześnie znajdująca się na samej górze, to jest wielkość głowy postaci, która wieńczy i rozpoczyna górną część narysowanej księżniczki. Na dole zaś pan animator wyznacza szerokości. Szerokości, nie bójcie się, to nie są szerokości samej księżniczki, ona nie będzie z cyklu puszystych księżniczek, tylko proporcje szerokości jej sukienki. Zobaczcie, teraz mamy już to wyznaczone i kolejne dwie kreski, które stanowią odległość tułowia, jednocześnie wyznaczają początek wielkiego klosza sukienki, która wieńczy właśnie dół naszej księżniczki. Mamy już szyję, animator narysował szyję i teraz skupia się na tułowiu naszej księżniczki. No, jak sami widzicie, dosyć wąska talia i której tułów i gorset wieńczą dwie charakterystyczne kule, tak zwane pufki, które cechowały właśnie w pewnych epokach strój czy to dam dworu, czy samych księżniczek. Mamy już wyznaczone elementy, no i czas na detale. Nasza księżniczka ma głowę, i charakterystyczną grzywkę. No wiadomo, że trudno ominąć jej buzię, oczy i nos. Panie animator akurat przewidział, że ponieważ nasza księżniczka jest młodą osobą, że będzie miała piękną taką dziewczęcą fryzurkę, charakterystycznie podkręconą na rogach. Oczywiście, jak już wspomniałem na początku, atrybutem księżniczek jest korona. Zobaczcie, na głowie naszej księżniczki też ona została narysowana i w ten sposób wszyscy już nie mamy żadnych wątpliwości, że jest to postać z rodu królewskiego. Dół księżniczki pan animator uwieńczył charakterystycznym woalem. Nie znam się na szyciu sukienek, ale zobaczcie, to jest takie charakterystyczne zakończenia o owalnym, półowalnym kształcie. No i teraz mamy już postać praktycznie gotową. Rączki, dłonie, malutkie stopy zakończone czubkami bucików. I jak sami widzicie, no trudno odmówić naszej księżniczce uroku i królewskiej dostojności. Piękna księżniczka przed nami, którą spróbujcie sami w domu w wolnym czasie narysować.